Hej allihopa! Jestem Aldona i dzisiaj porozmawiamy o seksie, więc oglądasz na własną odpowiedzialność.
Jag vill veta vad du tänker när du står där på toppen och tittar ner. Låt mig höra vad du känner. Är det så att hela kroppen vill gitta?
Midsommar. Jedno z najważniejszych szwedzkich świąt. Poza śledzikiem, tańcami, truskawkami zawsze miało to drugie, pełne podtekstu i erotyzmu dno. Wiecie, że dwudziestego drugiego marca jest najpopularniejszą datą urodzin w Szwecji? Odejmijcie od tego dziewięć miesięcy. I co wychodzi? Midsommarveckan, czyli tydzień, w którym przypada przesilenie letnie. Przypadek? Ponadto spójrzmy na słup majowy. Midsommarstång. Wielu widzi w nim wyraźne falliczne kształty. Czy istnieją lepsze okoliczności w ciągu roku do flirtu niż właśnie Midsommar, kiedy kwitną i pachną kwiaty, słońce prawie wcale nie chowa się za horyzont, jest ciepło i można tańczyć do białego rana? Dawniej wiejskie obszary Szwecji były bardzo odizolowane, szczególnie w okresie późnej jesieni i zimy. Midsommar było przede wszystkim okazją do wspólnego świętowania dla młodych ludzi z różnych okolicznych wiosek, którzy tego dnia się spotykali i wspólnie bawili do białego rana. Była to doskonała okazja do tego, by poznać zupełnie nowych ludzi i nawiązać nowe relacje. Midsommar to było właśnie święto młodych. W folklorze od dawien dawna istniało takie przekonanie, że to jest właśnie ta noc, ta jedyna noc w roku, kiedy najłatwiej jest spotkać swojego przyszłego partnera. A jeżeli nie spotkać go, to na pewno go zobaczyć. A w jaki sposób? A no właśnie, przy użyciu odrobiny magii. A takich magicznych gier i sztuczek było w trakcie Midsommar naprawdę dużo. Wiele zabaw wokół słupa majowego polegała na znalezieniu odpowiedniej osoby i stworzenie par. Podczas zabawy zwanej Domaredansen jedna z osób biorących udział w grze chodzi wokół grupy i przystawia zapaloną świecę do każdego z uczestników. Cała grupa w tym czasie śpiewa piosenkę. Jeśli śniłeś o swojej ukochanej tej nocy, to powinieneś się uśmiechnąć do światła. Ale w oryginalnej wersji tekst ten brzmiał: jeśli spałeś dziś ze swoją ukochaną. Poznawaniu siebie sprzyjało też spożywanie dużych ilości alkoholu, po którym wiele mogło się wydarzyć. Jeśli nie udało się znaleźć swojego partnera podczas zabaw wokół słupa majowego, nic straconego. Można zawsze sięgnąć po odrobinę magii. W folklorze Midsommar była jedną z najbardziej magicznych nocy w roku, kiedy siły przyrody eksplodowały z niezwykłą mocą. To właśnie wtedy granica między światem ludzi a nadprzyrodzonymi siłami natury zacierała się.
Wierzono, że rośliny lecznicze, które zerwano podczas przesilenia letniego, miały jeszcze silniejsze właściwości. Przed uroczystościami w Midsommarafton chodziło się boso, by cały nadchodzący rok cieszyć się zdrowiem. Wierzono też w źródełka zdrowia i siły, do których wędrowano nocą i wypijano wodę w blasku księżyca. Źródełka miały też nieco inne znaczenie. Młode dziewczyny wędrowały do lasu w poszukiwaniu takich źródełek. Kiedy je znalazły, rozbierały się do naga i okrążały te źródełka dziewięć razy, zgodnie z ruchem słońca na nieboskłonie. Kiedy wykonały te dziewięć okrążeń, zaglądały do źródełka. I tam, w odbiciu tafli wody, miały ujrzeć twarz swojego ukochanego. Dawniej zdarzało się, że kobiety przesiadywały w Midsommarafton na rozstaju dróg, szczególnie tych leśnych. A skąd się wziął ten zwyczaj? Otóż z pewnej opowieści, która krążyła od pokoleń. Podobno trzy kobiety siedziały na takim skraju leśnych dróg. Jedna z nich usłyszała uderzenia młota o kowadło. I okazało się, że po jakimś czasie wyszła za mąż za kowala. Z kolei druga z nich usłyszała gdzieś w lesie dźwięk skrzypiec. Po jakimś czasie wyszła za muzyka. Z kolei trzecia z nich usłyszała bicie kościelnych dzwonów. Niestety nie dożyła do końca roku. Kolejna wróżba była dosyć słona. Polegała ona na tym, żeby zjeść coś bardzo słonego przed snem i jednocześnie kiwać się na stołku w lewo i w prawo. Jeżeli się zjadło coś słonego i położyło się spać bez grama, bez kubeczka wody do, przed snem, to wtedy we śnie miał przyjść ukochany czy ukochana i ofiarować śpiącemu szklaneczkę wody na ugaszenie pragnienia. Jeden ze zwyczajów pozostał do dzisiaj. Otóż panny zbierały po siedem gatunków różnych kwiatów i wkładały je pod poduszkę. Bardzo ważnym elementem tego rytuału było to, żeby podczas zbierania kwiatów ca- być w całkowitym milczeniu, w całkowitej ciszy. Przerwanie tej ciszy skutkowało natychmiast tym, że wróżba nigdy się nie uda. A o co chodziło? Chodziło o to, że w momencie, kiedy wkłada się tych siedem kwiatków pod poduszkę, to w nocy można we śnie ujrzeć twarz swojego ukochanego.
So we celebrate this once a year. <laughs> And, uh, and what you do is, it makes perfect sense.
Uh, oh, so far. Yeah, I mean, I, I'm thinking of doing it.
You well, what you do is basically you get together and you eat pickled herring, you decorate the, the phallic symbol, you stick it into the ground, uh, you drink aquavit, and then you dance around the pole, and you sing a song about uh, tiny frogs.
Yeah. Uh-huh.
Små grodorna, små grodorna är lustiga att se. Små grodorna, små grodorna är lustiga att se. And then you turn and you face each other.
Turn. Yes.
And then you go, ej öron, ej öron, ej svansar hava det.
Oh, no, no, no.
Ej öron, ej öron, ej svansar hava det. That means they don't have any ears. They don't have a tail.
Wow.
And then after that, you go, go akaka, go akaka, go akaka, go akaka, go akaka, go
Oh, uh, oh, now you're making this up. Now, this is you're making this part up.
A wy jak tam? Wierzycie w takie wróżby? Może wam się kiedyś sprawdziły? Dajcie koniecznie mi znać w komentarzu. A na dzisiaj to już wszystko i mam nadzieję, że ten odcinek był ciekawy. Jeżeli tak, koniecznie zostawcie subskrypcję, no i kciuka w górę. A my się widzimy w kolejnym odcinku. Hej do!